Hejka, hej, tu Kuba S. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam nowe trzy figurki z LEGO Ninjago. Jak widzicie, są to figurki, które znajdują się tylko i wyłącznie w LEGO Store'ach. Ma tak, są teraz elementy właśnie z LEGO Ninjago. E, no i z racji tego, że ja mam troszeczkę daleko do LEGO Store, zamówiłem sobie na Allegro i już Wam je teraz omówię. Jak już możecie zauważyć, skupiłem sobie Arina, Sorę oraz tutaj tą jedną panią z Dojo. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie Arina, który ma, jak tutaj widzicie, po pierwsze nowy tors, tutaj nóżki są akurat niepokolorowane, ale tutaj też jakby są nowe. E, nową główkę oraz nowe włosy, w sensie ich nie możemy dostać w zestawie. Także po, tą, po to właśnie tą figurkę kupiłem, żeby mieć właśnie te włosy w końcu, jego takie tutaj prawdziwe oraz e, jego nową twarz, ponieważ Arin ma tylko jedną w właśnie zestawach, no i teraz by się po prostu przydała ta druga. Jako wyposażenie ma tutaj, proszę bardzo, e, imbryczek, tak to się chyba na to mówiło. I e, po prostu tak to się prezentuje. Z tyłu prezentuje się Arin tak, tutaj ma chyba ten znak swój, taki też ma w zestawach. E, no i przechodzimy już teraz do kolejnej minifigurki. Kolejną figurką jest Sora. Sora również jak Arin ma tutaj nowy tors, e, nóżki też jakby nie ma pokolorowych, w sensie no jakby nie ma nadruku. E, no i tutaj też co jest tak jakby no troszeczkę już mniej dopracowane niż w zestawach, to ta Sora nie posiada nadruku na tutaj tej swojej złotej, oj, <laughs> na tej swojej złotej ręce. No jest to trosze, troszeczkę, no tutaj wiadomo, że już jakby no słabiej po prostu wykonane, to tak jakby no dopracowane, ale mimo to serio ta figurka prezentuje się pięknie. Z tyłu ma takiego tutaj kota. E, no i ma włosy, o Jezu, włosy, ponieważ te włosy pojawiły się tylko w zestawie, no tam to takie tam miasto, czy to, to tam było, no, no wiadomo o co chodzi, tak teraz się teraz to pokazuję. Ma również nową twarz, e, także też fajny, bo Sora, no zobaczcie sobie, w sensie, ja, ja jakby Sorę mam teraz w moim domu, bo ja teraz ogólnie mam, jak już wam mówiłem ostatnio, remont, także nie mam teraz przy sobie figurki Sory, ale Sora ma tam jakby taką twarz, no, no nie ma szczęśliwej Sory, kiedy ma, nie ma uaktywnionej mocy od raju, dlatego fajnie, że tutaj też ma jakby uśmiech. No i te włosy są naprawdę przepiękne, także mega fajnie, że też tutaj jest Sora.
No i ostatnia minifigurka, tym razem już niekanon-, niekanoniczna. Strój ma od tego właśnie Dojo e, z, e, z Evo. E, no a, mia-, a tutaj ma nową główkę oraz włosy takie tutaj pomarańczowe, dodatkowo ma tutaj kurczaka, a właśnie Sora miała miecz. I ta figurka ma dwie twarze, tak się prezentuje jej druga twarz, tylko ona ma tak jakby dwie miny. No dobrze, to by już było wszystko w tym odcinku. Wiem, że ten odcinek był króciutki, ale no jak wam mówiłem, nie mam mnie teraz w domu, także jakby moje filmy są też troszeczkę mniej dopracowane przez to, bo no jakby nie mam dostępu właśnie do mojego, e, no do tych właśnie figurek, żeby wam porównać je. W każdym bądź razie już niedługo to się zmieni, bo już za niedługo się kończy remont i wtedy będą te filmy już, jak właśnie mówię, dłuższe. E, no ale na ten moment to by już było wszystko w tym odcinku. W tym tygodniu się jeszcze raz zobaczymy z recenzją już teraz, tak jak mówiłem, e, bo dzisiaj też miała być recenzja Spinneraloida, ale, ale ją sobie przeniesiemy, ponieważ wolę wam pokazać te figurki. Napiszcie w komentarzu, jak wam się one podobają, która jest, e, najlepsza. E, no i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i my widzimy się jeszcze w tym tygodniu. Pa!